Zapraszamy na przedstawienie pod tytułem Różne umysły, jedna siła w wykonaniu uczniów klas drugich. Bohaterowie przedstawienia wprowadzą nas w tematykę, jak zrozumieć i na czym polega neuroróżnorodność.
Witajcie dzieci! Dziś opowiemy Wam historię, w której dowiecie się, co to jest neuroróżnorodność. To historia o tym, jak różne umysły tworzą wyjątkowy świat.
Świat różnorodności wprowadzi Was wychowawczyni oraz nauczyciel współorganizujący kształcenia w naszej klasie, pani Zosia i pani Helena.
Dzieci, dzisiaj porozmawiamy o tym, jak każdy z nas jest wyjątkowy.
Drogie dzieci, każdy z nas widzi świat w inny sposób, a to sprawia, że nasze umysły są niepowtarzalne. Dzięki temu uzupełniamy się.
Pani Zosiu, ja czasem nie potrafię skupić się na jednej rzeczy, bo mam milion pomysłów naraz. Moje myśli zawsze skaczą z jednej na drugą.
To świetnie, Aniu, twoja wyobraźnia jest jak niekończący się strumień pomysłów. Czasem to, co dla innych może być wyzwaniem, dla ciebie może być wielką siłą.
Ja z kolei czasem mam problem, by rozmawiać z innymi, ale potrafię rysować wszystko, co zapamiętam, tak dokładnie, jakby to była fotografia.
To wspaniałe, Marku. Masz niesamowitą zdolność koncentracji. Twój sposób myślenia pomaga ci widzieć szczegóły, które umykają innym.
Proszę pani, ja czasami nie mogę wytrzymać, jak wszyscy w klasie mówią za głośno. Dźwięki mnie męczą.
Ala, to zupełnie naturalne. Każdy z nas ma inne sposoby odbierania świata. To jest nasza neuroróżnorodność i to jest piękne.
Ja z kolei często nie rozumiem, dlaczego niektórzy się smucą, a inni są zadowoleni.
Nawet jak nie mówią o tym głośno.
To też jest normalne. Twój umysł odbiera emocje w inny sposób, Tomek. I to nie znaczy, że coś jest z tobą nie tak. Każdy z nas może inaczej rozumieć uczucia, a to sprawia, że jesteśmy wyjątkowi.
A teraz Lola zabierze dzieci w niezwykłą podróż, by pokazać, jak każdy z nas ma inny sposób myślenia. Neuroróżnorodność to coś, co sprawia, że każdy umysł jest wyjątkowy. Jest jak puzzle, które razem tworzą piękny obraz.
Witajcie dzieci, jestem Lola, strażniczka różnorodnych umysłów. Pomogę wam zrozumieć, co oznacza neuroróżnorodność. A co to dokładnie oznacza? Czy to coś złego? Nie, Alu, neuroróżnorodność to wszystko, co sprawia, że nasze umysły są wyjątkowe. To, że ktoś może być bardzo wrażliwy na dźwięki, inny może dostrzegać rzeczy, które inni nie widzą, a jeszcze inny może mieć talent do zapamiętywania rzeczy, które dla innych są nieistotne.
A co jeśli nie potrafimy rozpoznać, kiedy ktoś jest smutny?
Tomku, może twoja supermoc to patrzenie na świat w sposób, który pozwala ci dostrzegać rzeczy, które inni nie wi- które inni przeaczają.
Tak, czasami rysuję rzeczy, których nikt inny nie widzi.
I to jest twoja moc. A dla Ali mocą może być dostrzeganie drobnych szczegółów w dźwiękach i kolorach. Wszystko ma swoje miejsce, a każda cecha jest cenna. Chodźcie, moi mili.
Patrzcie, jak różne umysły pracują razem. Ania ma milion pomysłów, które pomagają rozwiązać trudne zadanie. Marek zapamiętuje każdy szczegół, który pomógłby w rozwiązaniu problemu. Każdy z nich wynosi coś ważnego.
Widzicie, dzieci, każdy z was ma wyjątkowy talent i to właśnie sprawia, że tworzymy silną społeczność. Niezależnie od tego, jak różnimy się w myśleniu, możemy tworzyć razem coś wspaniałego.
Dzieci teraz wiedzą, że ich różnorodność to ich siła. Każdy z nich ma coś cennego do zaoferowania, a razem tworzymy piękną mozaikę różnorodnych talentów.
Ja będę dzielić się swoimi pomysłami, nawet jeżeli czasem jest ich za dużo.
A ja pokażę wam wszystkie rzeczy, które widzę w detalach.
Ja teraz wiem, że moje zmysły są inne, ale to wcale nie oznacza, że jestem gorsza.
A ja wiem, że mogę używać swojej wyobraźni, by pomagać innym, zobaczyć rzeczy, które są dla nich niewidoczne.
Pamiętajcie, że każdy z nas je- jest wyjątkowy. Różne umysły to nie tylko wyzwanie, ale i ogromna siła, która razem pomaga nam osiągnąć wielkie rzeczy.
Pamiętajcie, że każda z waszych cech jest częścią waszej magii i to, co was wyróżnia, czyni was niezwykłymi.
Ola nie lubi swetra, bo drapie ją co chwila, a Tomek lubi ciszę, gdy w głowie myśli zbiera. A to gubi się w literkach, czasem wierszyk trudny jest, ale razem się bawimy, różnorodność jest okej. Jesteśmy różni i to jest okej. Każdy z nas ma swój własny świat. Razem się uczymy, razem wspieramy. Bo różność to siła, wszyscy ją mamy.
Kasia musi pstrykać, kiedy długopis w dłoni trzyma, a Julek w hałasie. Czas znika w swojej ciszy, Marek już szybko, uuu, jak błyskawica śmiga. Każdy z nas jest inny, to piękna sprawa, każdy z nas wygrywa.
Jesteśmy różni i to jest okej. Każdy z nas ma swój własny świat. Razem się Uczymy razem, wspieramy, bo różność to siła, wszyscy ją mamy.
Czy masz A D H D, czy troszkę dysleksji? Każdy z nas nosi coś innego do lekcji. Jesteśmy wyjątkowi, jak barwy w palecie. Razem tworzymy piękny obraz na tym świecie.
Jesteśmy różni i to jest okej. Każdy z nas ma swój własny świat. Razem się uczymy, razem wspieramy, bo różność to siła, wszyscy ją mamy. Hania lubi kolory, wszystko musi mieć na swoim, a Franek woli spokój, gdy w kącie się ukryje. Nieważne kim jesteśmy, każdy ma swój blask. Różnorodność nas łączy, piękny jest ten świat. Jesteśmy różni i to jest okej. Każdy z nas ma swój własny świat. Razem się uczymy, razem wspieramy, bo różność to siła, wszyscy ją mamy.
Więc kiedy kogoś poznasz, kto różni się od ciebie, pamiętaj, że to skarb, niech serce cię nie zwiedzie. Różnorodność jest piękna, wszyscy dobrze to wiemy. Razem naszej różności silni jesteśmy.
Różni i to jest okej. Każdy z nas ma swój własny świat. Razem się uczymy, razem wspieramy, bo różność to siła, wszyscy ją mamy. Każdy umysł jest wyjątkowy. Neuroróżnorodność to coś, co sprawia, że nasz świat jest piękniejszy.
Akceptując różnice, budujemy wspólną przyszłość, w której każdy z nas ma swoje miejsce.
Każdy z nas ma coś do zaoferowania, a akceptacja innych jest bardzo ważna, ponieważ sprawia, że wszyscy czujemy się lepiej.
Jesteśmy różni i to jest okej. Każdy z nas ma swój własny świat. Razem się uczymy, razem wspieramy, bo różność to siła, wszyscy ją mamy. Jesteśmy różni i to jest okej. Każdy z nas ma swój własny świat. Razem się uczymy, razem wspieramy, bo różność to siła, Wszyscy ją mamy. Jesteśmy różni i to jest okej. Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela Zosią gra. By potańczyć przy staweczku, matuś jej nie puściła. Jak tu słuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwie się do poleczki, ale matuś będzie zła. Suko w stawie spać się kładzie, lecz muzyka dalej gra. Nie usiedzi nikt na ławie i Zosieńka nadstawna. Proszę chłopcy, panieneczki, tańczyć do białego dnia. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Porwał Zosię chłopiec stany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich brat. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także, a serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Niech matula mnie obije, niech się gniewa, co mi tam. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał, ruszysz w tan. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat popromienią jak słoneczko, co mu przecie każdy rad. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła.
Dziękujemy bardzo Wam za to, że zechcieliście nas odwiedzić i tak pięknie oświetlić to, to nasze przedstawienie. Dziękuję Wam, uczestnikom warsztatów terapii zajęciowej. Bardzo dziękuję opiekunom, że zechcieliście Państwo tutaj do nas przywieźć. Tutaj do nas
Dziękujemy bardzo Wam za to, że zechcieliście nas odwiedzić i tak pięknie oświetlić to, to nasze przedstawienie. Dziękuję Wam, uczestnikom warsztatów terapii zajęciowej. Bardzo dziękuję opiekunom, że zechcieliście Państwo tutaj do nas przywieźć.